Witam, tutaj Roland z Autohandlu Caroland Rumia. W sprzedaży mamy taki oto samochodzik. Jest to Opel Insignia, rocznik 2010. Samochód ten ma silnik 2.0 turbo benzynowy, 220 koni mechanicznych. Skrzynia biegów jest automatyczna. Auto posiada też napęd na 4 koła. Auto jest z 2010 roku. Samochód ten sprowadzony był do Polski w roku 2019 i też w tym roku, w 2019, założona została do niego sekwencyjna instalacja gazowa, także ważność dokumentacji gazowej jest do roku 2029. Autko jest, przede wszystkim warto podkreślić, że jest bezwypadkowe. Samochód ten sprawdzaliśmy porządnie miernikiem grubości lakieru, co zaraz Państwu też pokażę. Powłoka lakiernicza nie odbiega tutaj nigdzie od oryginału, więc to bardzo ważna rzecz, że samochód ten zachował się jako oryginalny i nie miał żadnych wypadków. Szyba czołowa również jest oryginalna, fabryczna. Autko ma bardzo fajne wyposażenie, bo mamy tutaj skrętne ksenony, czujniki parkowania i wiele, wiele dodatków. Natomiast jeżeli chodzi o szczegóły, to jest tego tutaj tak dużo, że zapraszam na naszą stronę caroland.otomoto.pl. Tam możecie Państwo sobie zobaczyć wszystkie szczegóły odnośnie wyposażenia. Dobrze, najpierw jeszcze z zewnątrz. <clears throat> Mamy tutaj tarcze i klocki hamulcowe w bardzo ładnym stanie, są nawet nawiercane, więc takiej wyższej, lepszej klasy, przednie i tylne. Mamy tutaj alufelgi letnie z 18-calowe, opony Uniroyal z 19 roku, jak widać z bardzo ładnym bieżnikiem jeszcze letnim. Także tak to tu wygląda. Dodatkowo mamy jeszcze, proszę Państwa, w samochodzie drugi komplet ładnych alufelg, fabrycznie oryginalnych, z bardzo ładnymi oponami zimowymi. Są to opony Nexen z 21 roku i jest to komplet czterech kół. Tak to tutaj wygląda. Teraz proszę zobaczyć, przelecę autko tak na szybko miernikiem grubości lakieru, żeby pokazać, jakie są tu wartości. I są to wartości fabryczne, drodzy Państwo, co w 2009 roku przy takim wieku samochodu jest to bardzo fajny wynik, że autko nie brało udziału w wypadkach. Oczywiście samochód ten posiada opłaty, ubezpieczenie, przegląd, wszystko jest aktualne. Silniczek pracuje bardzo ładnie, nie świecą się żadne błędy.
Tak to wygląda w środku, proszę zobaczyć. Autko ma 191 tysięcy kilometrów przebiegu, ale nie widać tutaj praktycznie żadnych oznak zużycia. Fotel jest cały, niewysiedziany. Tak wygląda autko w środku. Jeżeli chodzi o wnętrze, tapicerki, to wszystko jest w porządku. Autko jest ładne, czyste, zadbane. Zajrzymy teraz pod maskę. Oczywiście nie mamy żadnego problemu, żeby samochód podstawić gdzieś na warsztat, serwis, na porządniejsze, gruntowniejsze sprawdzenie. Możemy wjechać też na stację diagnostyczną, zrobić taki pełen raport i sprawdzenie. Silnik, jak widać, tutaj pracuje dobrze, jest suchy, nie zauważono żadnych tutaj wycieków ani innych wad. Tak to wygląda. Także tak, samochód jest dostępny w sprzedaży od ręki. Wystawiamy na niego fakturę VAT marża. Teraz pokażę, jak auto odpala. Także wszystkie kontrolki zapalają się i gasną prawidłowo. Bardzo fajny samochodzik, mocny, z napędem na 4 koła, przy okazji ekonomiczny dzięki instalacji gazowej sekwencyjnej, która jest tutaj zamontowana, z bardzo fajnym wyposażeniem, bardzo ładnie się prezentujący i tak naprawdę widać, że auto jest poszanowane i regularnie serwisowane, tak? Także zapraszamy do zakupu. Jeżeli chodzi jeszcze o szczegóły, tutaj mamy historię wydrukowaną z Cepiku, czyli potwierdzenie tego, że samochód nie miał żadnych wypadków również na zachodzie, nie jeździł jako taksówka i tak dalej. Potwierdzenie przebiegu. Także zapraszamy. Autohandel Caroland Rumia, Grunwaldzka 35A i cena 27 900. Do widzenia.